Czy wiesz, że za pomocą jednomianów możesz zapisać wartość zysku kantoru, który zarabia na różnicy między kursem kupna i sprzedaży waluty? Pani Maria kupiła cztery kilogramy pomarańczy. Ile kosztowały te owoce? Ponieważ nie znamy dokładnej ceny kilograma pomarańczy, oznaczę to sobie literą P. Skoro kilogram owoców kosztuje P złoty, to za cztery kilogramy pani Maria zapłaci cztery razy P, gdzie P to cena za jeden kilogram pomarańczy. To, co zapisaliśmy tutaj, to jednomian. Dzięki niemu możemy odpowiedzieć na pytanie, ile kosztowały owoce pani Marii. Kosztowały cztery razy P. W jednym ze sklepów kilogram pomarańczy kosztuje dwa dwadzieścia, czyli P jest równe dwa dwadzieścia. Aby dowiedzieć się, ile zapłacimy za cztery kilogramy pomarańczy, w miejsce litery P, czyli ceny za jeden kilogram pomarańczy, wpiszę dwa dwadzieścia. Otrzymam wtedy cztery razy dwa dwadzieścia, a to jest osiem osiemdziesiąt. W tym sklepie za cztery kilogramy pomarańczy pani Maria zapłaciłaby osiem osiemdziesiąt. W tym sklepie cena jednego kilograma pomarańczy to trzy dziesięć, czyli litera P, która oznacza cenę za jeden kilogram pomarańczy, jest równa trzy dziesięć. Ten jednomian cztery razy P odpowiadał na pytanie, ile kosztują cztery kilogramy pomarańczy, jeżeli P to cena za jeden kilogram tych owoców. Skoro w tym sklepie P jest równe trzy dziesięć, to aby dowiedzieć się, ile kosztują cztery kilogramy owoców, obliczę cztery razy P, gdzie w miejsce P podstawię trzy dziesięć. W wyniku tego mnożenia otrzymam dwanaście czterdzieści. W tym sklepie cztery kilogramy pomarańczy kosztują dwanaście czterdzieści. Na samym początku zadania utworzyliśmy jednomian cztery razy P, który odpowiadał nam na pytanie, ile zapłacimy za cztery kilogramy pomarańczy. Mimo tego, że w miejsce P podstawialiśmy różne liczby, to do odpowiedzi na zadane pytanie używaliśmy jednego jednomianu. Jedyne, co się zmieniało, to liczba, którą wpisywaliśmy zamiast litery P. W tych przykładach będziemy obliczać wartość jednomianu, gdy x to jest jedna druga, y to jest dwa, a a to jest minus jeden.
Oto pierwszy przykład. cztery y. cztery y oznacza cztery razy y. Wiemy, że zamiast y możemy wpisać dwa. Dlatego będziemy mieli cztery razy dwa. cztery razy dwa to osiem. Następny przykład. dwa x kwadrat. Mamy tutaj dwa razy x podniesione do kwadratu. W miejsce x mogę wpisać jedną drugą. Dlatego otrzymam dwa razy jedna druga podniesiono do kwadratu. Podczas obliczeń pamiętaj o kolejności wykonywania działań. Najpierw wykonujemy potęgowanie, a potem mnożenie. Czyli otrzymujemy dwa razy jedna czwarta. dwa z cztery mogę skrócić, otrzymam dwa, jeden. I w wyniku otrzymam jedną drugą. Teraz przykłady dla Ciebie. Zatrzymaj film, oblicz wartości tych dwóch jednomianów i odtwórz film ponownie. Mamy tutaj minus dwa razy a razy x. Zatem minus dwa razy a, gdzie a to jest minus jeden, czyli zamiast a wpisuję w tym miejscu minus jeden. I jeszcze to mnożymy razy x. X w naszym przypadku to jest jedna druga. Dlatego zamiast x wpisuję jedną drugą. Jaki jest wynik tego działania? Minus dwa razy minus jeden to plus dwa. Gdy mnożysz dwie ujemne liczby przez siebie, w wyniku otrzymasz liczbę dodatnią. Mamy dwa razy jedną drugą. dwa razy jedna druga to jeden. W tym przykładzie mamy trzy razy a do kwadratu razy x. Czyli trzy razy w miejsce a mogę wpisać minus jeden. Otrzymam wtedy trzy razy minus jeden do kwadratu razy x. X to jedna druga. Dlatego mam trzy razy minus jeden do kwadratu razy jedną drugą. Wynikiem tego mnożenia jest trzy razy minus jeden do kwadratu to minus jeden razy minus jeden, czyli plus jeden. Razy jedna druga. W wyniku otrzymuję trzy drugie. W miejsce liter w jednomianie możesz wstawić liczby. Otrzymujesz wtedy wartość liczbową jednomianu. Przy jej obliczaniu pamiętaj o kolejności wykonywania działań. Zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych filmów o jednomianach. Pamiętaj też, by zasubskrybować nasz kanał.